Koronka bobowska to już jest produkt markowy Małopolski i naprawdę jest rozpoznawalny w naszym regionie. No i nie ma się co obawiać powiedzenia w Europie i w świecie, dlatego że nawet patrząc, kto tutaj przyjechał od Rosji przez Belgię, Holandię, Słowację czy Chorwację, widać, że ta bobowska koronka jest rozpoznawalna w całej Europie. Więc myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. To jest jeden z produktów takich markowych, turystycznych, który może przyciągać klienta.
Dzisiaj samorządowcy wspominali czasy, kiedy namawiali władze w Warszawie do tego, aby brali jako pamiątki, jako suweniry z Polski, jako podarki właśnie koronkę. Czy jest możliwość, żebyśmy jako Małopolanie, jako Urząd Marszałkowski, Małopolska Organizacja Turystyczna miała wpływ na to, że faktycznie ta koronka popłynie właśnie do rąk dygnitarzy z Europy czy z całego świata?
Myślę, że jest taka szansa. Zdecydowanie można to wykorzystać, bo to jest piękne. Koronka bobowska jest po prostu piękna. Kiedyś myślałem nawet o tym, żeby zacząć robić taką prima sort bieliznę na przykład damską z koronki bobowskiej. Myślę, że to by miało wzięcie nieprawdopodobne. I no wszystko zależy od tego, jak się ustawimy na promocję. Jeśli włożymy odpowiednią ilość energii w to, żeby promować to w różnych miejscach, na pewno zostanie to przyjęte bardzo akceptująco, dlatego że, powtarzam jeszcze raz, koronka bobowska jest rzeczywiście piękna. Dzięki za te pytania, bo to jest dla mnie też inspiracja. Ja w najbliższym czasie pomyślę, jak czerwony koral połączyć z koronką bobowską. Może to być naprawdę inspirujące, a jak wiadomo, my jeździmy po całej Europie, także być może za chwilę taki produkt się pojawi.
Trudno sobie wyobrazić tego, żeby tutaj nastąpiły jakieś zaniechania. Jeśli brakło środków z różnych instytucji, które wspomagały budżet Stowarzyszenia Twórczości Regionalnej, Centrum Kultury i Promocji Gminy Bobowa i budżet naszej gminy, to ta różnica została uzupełniona z budżetu własnego naszej gminy, ponieważ traktujemy tą imprezę jako bardzo ważną, jako bardzo poważną, która na stałe jest wpisana do kalendarza imprez kulturalnych i trudno sobie wyobrazić, żeby w tym zakresie nastąpiły jakieś zmiany. One mogą następować tylko na lepsze. Możemy starać się zawsze coś poprawić, coś udoskonalić, uatrakcyjnić. Przede wszystkim tak też w tym roku zadbaliśmy o to wspólnie z organizatorami. Tutaj też duże działania były ze strony samego urzędu, żeby znaczący zespół, znany nie tylko w Polsce, ale za granicą, wystąpił na bobowskim rynku. Wiem, że zainteresowanie jest ogromne, spodziewamy się wielu ludzi. Też umożliwiamy na rynku właśnie tutaj, aby mogli się spotkać rękodzielnicy, wszyscy, którzy trudnią się właśnie tą kulturą, którzy mają w swojej ofercie wiele bardzo cennych wyrobów, pięknych wyrobów, żeby mogli tutaj w Bobowej pochwalić się i żeby ewentualnie mogli przy okazji też zarobić i sprzedać. No, koronczarki, które przyjechały z różnych krajów europejskich, spotykają się, wymieniają swoje doświadczenia z naszymi koronczarkami, ale już nie tylko z Bobowej, bo słyszymy, że jest wiele koronczarek, które przyjeżdża już nie też z Krakowa, ale z odleglejszych miejsc. To świadczy o tym, że ten festiwal już po tych 15 latach przyniósł też owoce. Przyniósł owoce w postaci tego, że koronka klockowa jest znana coraz szerszym kręgom różnych osób, że tutaj przyjeżdżają, że na przykład podejmują trud nauki właśnie wyrabiania koronki klockowej i że czynią to w różnych miejscach. To jest też bardzo istotna sprawa. No i myślę, rzecz bardzo ważna, staramy się jako samorząd zadbać o to, żeby nasi najmłodsi uczyli się wyrabiania koronki klockowej. Stąd finansujemy warsztaty koronczarskie, stąd w różnych miejscowościach takie warsztaty są organizowane i to skutkuje tym, że chociaż nie ma już typowo w zespole szkół zawodowej tutaj nauki tkactwa czy wyrabiania koronki klockowej, to te warsztaty powodują, że młodzi uczą się bardzo chętnie, jest duża grupa osób i w tym również chłopcy. Myślę, że ta tradycja nie zaniknie. Cieszymy się, że ten festiwal oczywiście udało się po raz kolejny zorganizować i pewnie pozostanie. Mogą być tylko pewne zmiany, które uatrakcyjnią jego właśnie tutaj, jeżeli będzie organizowany w latach następnych.